Na kolację, także te romantyczne, polecamy produkty firmy Janas. Nasze wyroby są odpowiednie na każdą okazję i każdą chwilę. Janas. Zawsze dobre.
Dzisiaj w wiadomościach modernizacja ulicy Ludźmierskiej na finiszu. Pierwsze kroki w stronę budżetu obywatelskiego. Niecodzienne utrudnienie na Zakopiance. Witam Państwa w środę, dziesiątego września, Mariusz Opyt, rozpoczynamy wiadomości. Już kilka tygodni mieszkańcy Nowego Targu muszą zmagać się z codziennymi, ogromnymi korkami na ulicy Ludźmierskiej, gdzie prowadzone są roboty drogowe. Ostatnie warstwy nawierzchni są właśnie kładzione, ale do dzisiaj nie do końca wiadomo, czemu tak właściwie odnowiono powierzchnię jezdni. Mieszkańcy nie podchodzą do robót drogowych z optymizmem. Najbardziej niezadowoleni są oczywiście kierowcy, którzy muszą stać w korkach jeszcze dłużej niż to zwykle bywa na Ludźmierskiej. Głównie ze względu na wyłączone z ruchu niektóre pasy oraz ręczne kierowanie ruchem.
Pod kombinatu czterdzieści pięć minut jazdy. Widzi pan, godziny szczytu.
No trudno się porusza, ale trudno, trzeba. Jak trzeba, to trzeba. Jakoś dajemy radę.
Normalne, że utrudniony ruch, no ale, no ale da się poruszać.
Jednak są też i tacy, którzy rozumieją potrzebę modernizacji nawierzchni i podchodzą do sprawy z cierpliwością.
Trochę są utrudnienia, no ale to może przyszłość będzie lepsza, nie? No, no słuchajcie, jak najwięcej by się rozwijały drogi, to wtedy będzie coraz łatwiej, no.
Tu remont musi się odbyć i kierowcy muszą być cierpliwi, tak jak prowadzi się roboty drogowe, tak się porusza. W Krakowie są dużo większe korki, a w Warszawie jeszcze większe. Musimy być cierpliwi, bo drogi są potrzebne.
Wśród mieszkańców pojawiają się też głosy o bezsensowności wymiany nawierzchni jezdni, ponieważ była ona w dobrym stanie, a remontu pilniej wymagają inne ulice, chociażby Szaflarska. Wojewódzki Zarząd Dróg podkreśla jednak, że jezdnia nie jest remontowana, a modernizowana.
Zrywamy nową, dobrą nawierzchnię, a kładziemy inną. Tu jest problem i to rzeczywiście wyjaśnialiśmy już, że po pierwsze ta zerwana nawierzchnia poprzednia nie zostanie wyrzucona, tylko zostanie później wykorzystana. Nie jest to planowany remont czy modernizacja, jest to zadanie w ramach programu ochrony, ochrony środowiska przed hałasem dla województwa małopolskiego.
Problemem był też brak odpowiedniego poinformowania mieszkańców o robotach drogowych. Wielu z nich nie wiedziało, czemu roboty są prowadzone, ani kiedy się zakończą. Burmistrz miasta Marek Fryźlewicz tłumaczy, że to nie leżało w gestii miasta, a wykonawcy projektu, czyli Wojewódzkiego Zarządu Dróg.
Miasto Nowy Targ nie odpowiada ani za wybór odcinka do modernizacji na, na ulicy Ludźmierskiej, ani za termin jego wykonania, ani za to, co się dzieje na budowie. To jest główna arteria w mieście prowadząca na kierunku wschód-zachód i, i stąd no, myślę, że to błąd duży, że nie powiadomiono miasta, a po prostu przez miasto mieszkańców, że będą utrudnienia i niektórzy mogliby dojeżdżać innymi trasami alternatywnymi, bo są takie możliwości.
Na szczęście praca drogowców ma się już ku końcowi. Wylewane są ostatnie warstwy asfaltu i dosłownie chwilę po zakończeniu prac nad danym odcinkiem ruch na nim zostaje wznowiony. A nowa nawierzchnia ma być znacznie trwalsza od poprzedniej. Przede wszystkim ma redukować hałas samochodów.
Przewiduje się po wykonaniu tej nakładki czy tej modernizacji na drogi, drogi wojewódzkiej obniżenie hałasu w zakresie trzech do pięciu decybeli, co może być równoznaczne ze zmniejszeniem natężenia ruchu mniej więcej nawet o połowę.
Wojewódzki Zarząd Dróg przewiduje, że prace zostaną zakończone już osiemnastego września, a do tego czasu pozostaje liczyć na wyrozumiałość i cierpliwość ze strony kierowców. Budżet obywatelski w polskich miastach to nie nowość. Władze Krakowa, Gdańska czy Wrocławia przeznaczają już na ten cel miliony złotych. Teraz ten program trafił do Nowego Targu, a kampania promocyjna właśnie się rozpoczęła. Pierwsze ze spotkań z mieszkańcami odbyło się wczoraj w szkole podstawowej numer cztery na Niwie. Przybyli na nie nie tylko zainteresowani nowotarżanie, ale też burmistrz miasta oraz radni. Podstawowym celem było przede wszystkim przybliżenie zasad działania programu.
To głos mieszkańców zadecyduje o podziale określonej części budżetu miasta, która będzie wynosiła milion złotych w czterech okręgach Nowego Targu. Będzie możliwość realizacji infrastruktury miejskiej, kultury i sztuki, sportu, zdrowia i bezpieczeństwa, środowiska i każdych innych pomysłów, które zrodzą się mieszkańcom niekoniecznie zakwalifikowanych w tych działach.
Jak przekonują organizatorzy spotkań, budżet obywatelski daje nieograniczone możliwości rozwoju infrastruktury miejskiej. Wszystko zależy od inwencji twórczej mieszkańców i oczywiście maksymalnej ceny realizacji projektu, czyli dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. To dopiero początek akcji, a mieszkańcy już mają setki pomysłów na inwestycje. Place zabaw, przydrożne oświetlenie, drogi dojazdowe to tylko kilka z pomysłów, jakie padły podczas spotkania.
Wierzę w to, że Pomysłowość mieszkańców jest tak naprawdę nieograniczona, bo oni żyją w określonym obszarze i wiedzą tak naprawdę, czego im naprawdę potrzeba w, w, dany, w, da, w, w danej lokalnej społeczności.
Głównym inicjatorem budżetu obywatelskiego jest burmistrz miasta Marek Fryźlewicz. Podkreśla on, że budżet miasta to kolejny krok w rozwoju demokracji, bo dzięki temu projektowi mieszkańcy sami zadecydują, jakie obiekty pojawią się w ich okolicy.
O to we wszystkim chodzi, żeby po prostu ta demokracja była bezpośrednia, żeby to nie tylko był burmistrz i radni, tylko po prostu mieszkańcy, żeby czuli się, że mogą się w to zaangażować.
Pojawiają się również głosy krytykujące przedsięwzięcie. Niektórzy z mieszkańców uważają, że milion złotych, jaki został rozdysponowany pomiędzy cztery okręgi konsultacyjne, to kwota zdecydowanie za mała. Wątpliwości mogą budzić również niektóre z pomysłów, które powinny być realizowane nie w ramach budżetu obywatelskiego, ale przez miasto i to już dawno temu.
Zwróciłem uwagę, że kwota, która została zadysponowana dla podziału na poszczególne cztery okręgi, jest, jest śmiesznie niska, dlatego że gdyby chcieć zrealizować coś twardego, starczy może na sto pięćdziesiąt metrów asfaltowej drogi, czyli niewiele. Natomiast bardziej chodziło mi o to, aby prowadzący tudzież miasto bardziej zachęcało do tworzenia większej ilości małych projektów, które z jednej strony realizowałyby ambicje lokalnych społeczności, dwa były wykonalne i w jakiś sposób uzupełniały ofertę miasta, a z drugiej strony mieściły się przez w kilku, w kilku jakby wariantach w tej kwocie dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Spotkania z mieszkańcami będą organizowane do dwudziestego szóstego września, a w tym czasie będzie już można składać formularze ze swoimi pomysłami na rozwój miasta. Wyniki zostaną ogłoszone końcem października i wtedy dowiemy się, jakie nowe projekty pojawią się w stolicy Podhala. Nie wszystkie zdarzenia drogowe trafiają w ręce policji, dzieje się tak z różnych przyczyn. Albo są zbyt błahe, albo wymagają interwencji innych służb. Przyjrzeliśmy się jednemu takiemu w Klikuszowej. We wtorek rano doszło do niecodziennego incydentu na Zakopiance w Klikuszowej. Ciężarówka przewożąca gruz nagle zaczęła gubić załadunek, co doprowadziło do sporych korków. Zdarzenie to jednak nie zostało zgłoszone policji.
Nie było żadnego zgłoszenia na temat wysypanego ładunku czy jakiejś, nie wiem, ziemi, gruzu w Klikuszowej. Natomiast za ujawnienie, jeżeli ujawnimy coś takiego, za to kierowcy grozi mandat karny za nienależyte zabezpieczenie ładunku. Grzywna może wynieść od dwudziestu do pięciuset złotych. To powinien uprzątnąć właściciel tego kierowca, który przewozi ten gruz. My jako policja, no my tego nie będziemy, nie sprzątamy.
Gruz został uprzątnięty dopiero około południa, a całe zdarzenie najprawdopodobniej uszło uwadze sprawcy. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już jutro.
Na kolację, także te romantyczne, polecamy produkty firmy Janas. Nasze wyroby są odpowiednie na każdą okazję i każdą chwilę. Janas. Zawsze dobre.